Cześć, cześć, witajcie w moim warzywniku. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co będę sadzić w lipcu, bo w końcu przyszedł ten czas, kiedy możemy cofnąć się do wiosny, kiedy możemy czas cofnąć się do czasu, kiedy robiliśmy rozsady, no i zrobić sobie rozsady na drugą połowę sezonu, czyli po prostu będziemy siać to, co będziemy jeść, kiedy to, co już mamy, nam się skończy. No więc tak, ja siadając do w ogóle planowania tej rozsady, zastanowiłam się, zrobiłam sobie listę rzeczy, które jem. Listę rzeczy, wiecie, listę takich warzyw, no, które po prostu mi smakują, których używam na co dzień, bo nie o to chodzi, żeby hodować jakieś super warzywa, których się nie je albo nie lubi. Na przykład dla mnie brukselka jest taka. No tylko chodzi o to, żeby wyhodować to, co później sobie zjemy, co później sobie, z czego później zrobimy sobie przetwory, przechowamy, zjemy w zimie i będziemy mieli swoje zdrowe warzywa. Więc tak, pierwsze i najważniejsze dla mnie w tych, yy, chociaż no tak naprawdę to powinno już być yy, troszeczkę wcześniej, yy, no ale zr- zrobione, no ale jeszcze nie jest za późno, yy, marchewka. Ja sobie jeszcze wysieję marchewkę. Yy, mam tutaj taką marchewkę, yy, słuchajcie, bardzo wczesną, yy, także ja sobie tą marchewkę wysieję na pewno, bo mi marchewka wzeszła beznadziejnie, yy, a marchewki jem bardzo dużo, także bardzo mi zależy na tym, żeby mieć swoją dobrą marchewkę. Także marchewka to jest pierwsza. Druga rzecz, na której mi bardzo zależy, żeby mi jeszcze urosła, to są buraki. Ja mam nasionka z... Nie kupowałam specjalnie, bo mam nasiona z wiosny buraków, które mi super wzeszły i które mają bardzo smaczne korzenie. Także ja sobie te buraczki znowu wysieję. I one są zarówno smaczne na botwinę, jak i na korzeń, także na pewno sobie ich wysieję i wysieję ich sobie dużo, żeby mieć na zimę. Oczywiście w postaci jakichś, jakichś przetworów, bo one też się za długo nie przechowają, bo ja nie mam takich warunków też, żeby przechowywać. Kolejna rzecz, na której mi bardzo zależy i którą sobie wysieję, to jest kapusta pekińska, której też dużo jem. Kapusta pekińska to jest kolejna rzecz, na której mi po prostu zależy, żeby sobie wyhodować, bo bardzo lubię. A w tamtym roku miałam, ale no niestety zrobiły mi się po prostu jedno, w środku bardzo dużo mrówek mi się zalęgło, także no totalnie były nie do spożycia. Mam nadzieję, że teraz w grządkach podwyższonych, bo wtedy miałam bezpośrednio w gruncie, mi się uda wyhodować taką, którą będę mogła jeść. Kolejna rzecz.
To jest szpinak. No i szpinak, wiadomo, wysiewamy cały rok, ścinamy, mrozimy albo jemy. Także szpinak na pewno też będę wysiewać teraz i jeszcze później, bo te młode listki są bardzo smaczne i nadają się do mrożenia. Także szpinak to jest kolejna rzecz, którą będę siała. I kolejne rzeczy w sumie to są sałaty. I sałaty też wiadomo, że siejemy, możemy przez większość sezonu siać. Mam tutaj taką odmianę z ciemnymi liśćmi. W sumie to taka troszeczkę mm, dla mnie nowość, bo do tej pory tylko taką tradycyjną masłową, oczywiście królową majowych, siałam. Mam tutaj sałatę na taśmie i też po raz pierwszy, mrówki mnie obsiadają, po raz pierwszy będę taką sałatę siała. I tutaj mam coś nowego. Takie młode, taką sałatę, nie wiem, czy to widzicie, takie młode listki, które, którą się zbiera już po trzech tygodniach od siewu. Także mm, kolejna nowość i ona po ścięciu e, odrasta. Także można e, nawet po trzy razy ją zbierać z jednego siewu. Także to jest kolejna sałata. Kolejna rzecz, która mi słabo wzeszła, a której potrzebuję, e, to jest właśnie koperek. Koperku będę używać do kiszenia ogórków, bo ja ogólnie za koperkiem nie przepadam. No ale wszedł mi słabo. Chyba go za bardzo przykopałam ziemią, jak go siałam, także no muszę jeszcze sobie tego koperku dosiać, no bo no, jest mi potrzebny. A chyba sobie już właśnie z tego zbioru poz- pozwolę zakwitnąć i zbiorę sobie swoje nasiona. Także koperek. Rzepa. Rzepa jest rzadko właśnie jedzonym warzywem, też ciężko ją spotkać jest w takich sklepach komercyjnych, że tak powiem, takich jak na przykład Biedronka, Lidl. No a rzepa jest smaczna w surówce, także ja sobie na pewno rzepkę zasieję. Nie jakoś dużo, bo też dużo tego jadła nie będę, ale tak, żeby mieć. Mm, tutaj mam jeszcze kapustę pekińską, co ja tutaj mam? Rzodkiewka jeszcze u mnie będzie. Mm. I kalafior. E, kalafiora nie miałam w tym roku, to będą moje pierwsze kalafiory w tym roku e, i też nie będę ich siała jakoś dużo, żeby to przejść. Kalafiora raczej mrozić nie będę, e, także na pewno sobie kalafiorkę jeszcze wsieję. Także no to tyle, jeżeli chodzi o rozsady, e, takie, jeżeli chodzi o rzeczy takie, które siejemy, bo jeszcze zobaczę, może mnie jeszcze najdzie na kupno czegoś. E, na pewno mam jeszcze mm, w takich troszeczkę większych rozsadnikach dynie, e, no ale one już są, wiadomo, zakiełkowane, podrośnięte, no bo żeby zdążyły wydać owoce. Także tak to wygląda u mnie. Wiadomo, że Wy możecie sobie wsiać co innego i też chciałabym powiedzieć, że to, że ja wymieniłam takie warzywa, to nie znaczy, że to są wszystkie, bo można też różne inne warzywa wsiewać teraz, ale ja sobie będę siać te, które jem. I Wam też polecam tak zrobić, żebyście po prostu nie wyhodowali czegoś, co fajnie Wam wyjdzie, no ale co z tego, że mamy tą, nie wiem, brukselkę czy kapustę pek choi albo cykorię, skoro my jej nie jemy, no i, no i tak naprawdę to jest bez sensu. Można oddać sąsiadce albo sąsiadkowi, albo sąsiadowi. Także, także na takiej zasadzie ja to przygotowywałam. No i, no i co? Jeszcze tak. Te moje rozsady będą w moich nowych grządkach, które są właśnie przygotowane specjalnie z myślą o tych rozsadach późniejszych, dlatego że te zagony, które teraz mam, są na chwilę obecną przepełnione, a ja chcę wysiewać z nasion i tutaj sobie dałam ziemię z kompostownika wymieszaną ze zwykłą ziemią. Jeszcze sobie tutaj troszeczkę dałam takiej bioziemi, którą specjalnie kupiłam do uprawy ziół i warzyw, bo ona mi się dobrze sprawdziła przy rozsadach. Także żeby te nasiona miały dobrą, dobre pole do właśnie tego, żeby wykiełkować. I jeżeli chodzi o te grządki, to też nie mam systemu nawadniania, już go nie będę robić w tym roku, ale w przyszłym na pewno o tym pomyślę, żeby tutaj było nawadnianie kropelkowe, zwłaszcza o tych, w tych porach roku, bo ja tutaj mam bardzo dużo słońca, mam taki bardzo słoneczny plac, także, także jest to na pewno potrzebne. Mam trzy takie grządeczki, w tym jedna jest już troszeczkę zapełniona, bo miałam już trochę takich roślin, które musiałam już wsiać. Miałam kiełkujący czosnek, miałam kiełkującą cebulę, także no już jedna jest troszeczkę zapełniona, na pewno te dwie będą obsiane. Jeszcze będę miała trochę miejsca w grządce, którą mam tutaj za mną, tej szarej. To jest też taka troszeczkę wyższa grządka, którą robiłam w, na wiosnę. Na pewno będę wyrywać botwinę, już taką późniejszą teraz i będę ją mrozić, także na pewno jeszcze będę dosiewać marchew. No i tutaj, jeżeli chodzi o te grządki, to na pewno będę myśleć jeszcze o taśmie miedzianej na ślimaki, chociaż no niektórzy mówią, że to drogo wychodzi, ale no mi po prostu zależy na tych warzywach, dlatego że ja tego nie robię po to, żeby zaoszczędzić, tylko po to, żeby mieć swoje i zdrowe. No i też dlatego, że daje mi to radość. Także na pewno tutaj będę myśleć coś nad, nad tymi ślimakami, bo one mi jednak tutaj dziesiątkują uprawy. Ja tam za mną widzicie, ja nie, to nie jest tak, że my tutaj mamy takie ściśle ogrodzone podwórka, tylko za mną jest łąka, z tej łąki no mnóstwo mam ślimaków. Fajnie, że jest otwarte, no bo też wiadomo, że są jeże i inne zwierzęta, no ale chociaż ptaków na przykład jest mało, to przez to pewnie, że mam dużo kotów, no ale tutaj jednak będę myśleć o tych ślimakach. Co, no i biorę się do roboty. <laughs> Także Wam też życzę miłego uprawiania, miłego siania w lipcu. Mam nadzieję, że też się zdecydujecie na to, żeby sobie zrobić nowe rozsady, bo często to jest tak, że mamy wiosenny boom, a po tym wiosennym boomie po prostu nic nie ma, wszystko zamiera. Zresztą nawet widać na naszym miejskim targu, jak to wygląda, że po prostu no, na wiosnę można było kupić masę rozsad i tak dalej, a teraz no, już nikt tego nie robi. Są takie resztki, także ci, którzy jeszcze coś sieją, to są tacy zapaleńcy jak ja. Mm.
Jeżeli chodzi o pozostałe lipcowe wysiewy, to możecie rozważyć także wysiew kapusty pak choi, która jest rośliną o krótkim okresie wegetacyjnym i pierwsze zbiory będziemy już mieli po czterdziestu do pięćdziesięciu dniach, cykorii, wyprodukować możecie także rozsadę, cebuli siedmiolatki, która nazywana jest także czosnkiem dętym i którą można siać jeszcze w sierpniu, fasoli, ale na strąki, roszponki, która jako roślina mrozoodporna może być zbierana także późną jesienią, rzeżuchy, która jest bardziej aromatyczna, kiedy jest uprawiana w gruncie. Możecie wysiewać także szybko rosnącą i zdrową rzodkiew.